Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w kolejnym odcinku z mojej kariery. A dzisiaj czekają nas mecze z RKC Genk i z Walencją, czyli wiceliderem La Liga. Pierwszy mecz tak naprawdę już jest tylko o pietruszkę w Lidze Mistrzów, pierwsze miejsce mamy już zapewnione, więc gramy tak naprawdę o nic. O coś więcej walczy Genk tak naprawdę, bo jeszcze mogą wywalczyć miejsce w Lidze Europy. Dlatego głównym warunkiem jest to, żeby nas pokonać albo żeby Schalke przegrało. No zobaczymy, jak to będzie. Na pewno my w tym meczu na 100% nie zagramy, ale gramy na Estadio Santiago Bernabeu, tam nie lubimy przegrywać, więc nawet grając na 50% powinniśmy pokonać zespół z Belgii. No i co tu dużo mówić? Pora zaczynać to spotkanie. Jak widzimy, pierwsza szansa dla gości, rozgrywają piłkę w środku pola. Kebano zagrywa do Vanzira, Vanzir do Kebano, świetne podania, Bailey. Bailey kontroluje tutaj piłkę, świetnie wypuszcza Uronena. Uronen jest sam na sam ze mną, ale przegrywa ten pojedynek reprezentant Finlandii. Miał naprawdę świetną okazję, ale ją zmarnował. Powinien tutaj uderzać zdecydowanie po długim rogu, a nie po krótkim. I jak widzimy, tym razem szansa dla Realu Madryt. Lucas Vazquez jak zwykle bardzo dobrze kontroluje piłkę, zagrywa do środka. Casemiro do Moraty, Alvaro Morata wbiega w pole karne, ma szansę na oddanie strzału. I jest chyba faulowany, tak jest! Sędzia dyktuje rzut karny. Jak widzimy, gracz Genku załamany, no ale decyzja chyba słuszna, zobaczmy to w powtórce. Strzał Moraty, ewidentne podcinanie od tyłu i mamy rzut karny, chociaż głupio tak naprawdę faulował gracz z Belgii, bo tutaj już nie było żadnego zagrożenia. Do rzutu karnego podejdzie Cristiano Ronaldo. Długi rozbieg Portugalczyka. Cristiano Ronaldo uderza obok bramki, ależ fatalnie wykonany rzut karny przez naszą gwiazdę. No coś niesamowitego. Jakim cudem on tego nie trafił? Nie mam pojęcia. Nadal na tablicy rezultatów 0-0. Jak widzimy, Belgowie chcą za wszelką cenę zdobyć bramkę. Uronen, Pozuelo, do środka Kebano. Kebano wypuszcza Bujensa, Bujens na skrzydło do Vanzira. Vanzir ma świetną okazję do centry, zobaczmy, czy się na to zdecyduje. Tak jest, centra w pole karne, piłkę przejmuje Carvajal. Ja się rzucam jemu pod nogi i jeszcze udaje mi się wywalczyć tą piłkę i spokojnie wznowię grę.
Już mamy drugą połowę. Kebano. Kebano do Bujensa. Bujens szuka lepiej ustawionych kolegów, znajduje ich. Bujens jeszcze raz świetnie przerzuca piłkę. Bailey jest już w polu karnym. Strzela bronię, to dobitka do pustej bramki i fatalne pudło. No w tej sytuacji ten gracz powinien się zdecydowanie lepiej zachować. Tym razem akcja Realu Madryt, Modric do Pepe. Pepe, jak widzimy, zapędza się już do ofensywy, ale w głupi sposób traci piłkę. Van Zier idealnie wypuścił tutaj Bujensa. Bujens rozpędza się i podaje do Szkody. Szkoda jest już w polu karnym. Strzela bronię to do boku. Jest dobitka i niestety 1-0 dla Henku. No coś niesamowitego. Mieliśmy rzut karny, mieliśmy mnóstwo okazji, a to goście wychodzą na prowadzenie. No tutaj nieodpowiedzialna gra Realu Madryt w defensywie. Ja odbiłem tą piłkę do boku, lepiej nie mogłem się zachować po strzale Milana Szkody. No i niestety do pustej bramki tym razem gracz Henku się nie pomylił. Szkoda, że przegrywamy w tym meczu, ale mamy jeszcze dużo czasu, by odrobić straty. Niezły strzał, odbiłem go do boku, no i do pustej bramki tym razem gracz belgijskiego zespołu się nie pomylił. Przegrywamy na Estadio Santiago Bernabeu 0-1. I będzie rzut wolny dla Real Madryt. Grę wznowi Alderweireld. Podaje na krótko do Kroosa. Kroos do Modricia. Luka Modric szuka miejsca do oddania strzału. Świetnie przedziera się Chorwat. Lucas Vazquez, strzał Mariano, ale tylko w słupek. Jeszcze szansa Cristiano Ronaldo, ale już nie ma żadnego zagrożenia. Tym razem niestety goście atakują. Bujens świetnie obsłużył tutaj podaniem Van Ziera. Van Zier niebezpiecznie zbliża się do pola karnego. Zobaczmy, czy zacentruje, schodzi na lewą nogę. Nadal nie decyduje się na centrę. Chyba zdecyduje się na jakiś strzał, tak jest! Ale kapitalnie udaje mi się to odbić do boku. Jeszcze szansa na dobitkę. Strzał, ale Kroos to kapitalnie blokuje. Jeszcze przy piłce Bujens traci piłkę na rzecz Kroosa, ale ją odzyskuje bardzo szybko. Bujens, Carvajal przejmuje tą piłkę i mamy kontrę. Kontra ostatniej szansy Lucas Vazquez do Marcelo. Marcelo świetnie tutaj wypuszcza Mariano Diaza. Mariano Diaz jeszcze odgrywa do Lucasa Vazqueza. Vazquez do Marcelo, ale niestety świetnie broni bramkarz Henku. No i chyba już tego spotkania nie uda nam się zremisować. No i koniec spotkania. Niestety przegrywamy 0-1. Wielka szkoda. No było to tak naprawdę, jeśli chodzi o sytuację, to niezłe spotkanie w naszym wykonaniu, ale marnowaliśmy je naprawdę masowo. No i gościom udało się wygrać. Bramkę zdobył Heinenen. Heinen, tak, Heinen raczej, tak to chyba się powinno czytać.
No niestety, Cristiano też zawiódł, nie wykorzystując rzutu karnego. Jeden strzał złapany, 4 sparowane, jedna bramka stracona, ocena meczowa 7,4. Tutaj moja pierwsza interwencja. W 12 minucie świetna szansa Uronena, ale uderzył po krótkim rogu, no i dałem sobie radę z tym strzałem. Był tylko rzut rożny, po którym tak naprawdę nie było zagrożenia. Tutaj bardzo dobrze wyszła mi ta interwencja, no lepiej się nie dało, tylko rzut rożny dla zespołu z Belgii. Co tam dalej, jeśli chodzi o interwencję? No tutaj obroniłem strzał Szkody, no ale dobitka Heinena już musiała wpaść. No niestety, do pustej bramki nie mógł się pomylić. Tutaj ładnie uderzył Szkoda, tak 50% tej bramki to jego zasługa. No i powinna być chyba jeszcze jedna interwencja przynajmniej. Tak jest, obrona z 89 minuty. Tutaj chyba szansa Vanzira, ładny strzał, ale końcówkami palców odbiłem tą piłkę do boku. No i tak naprawdę już nie było dobitki, poszła kontra Realu Madryt, ale niestety nie wykorzystaliśmy jej i przegraliśmy w tym spotkaniu. Dobrze, że był to tylko mecz o pietruszkę. Dla nas oczywiście. No ekipa z Belgii miała minimalnie więcej szans. Myślę, że jednak zasłużenie wygrali. Real za dużo szans zmarnował. Jeśli chodzi o oceny, to u nas nie ma piłkarza meczu. 5 moich interwencji, 6 Bizota, graczem meczu Heinen. No w pełni zasłużenie strzelec bramki. W takim meczu najczęściej dostaje ten tytuł. No i okej, przejdźmy dalej. No i jesteśmy już po pierwszym spotkaniu przegranym, wielka szkoda. Ale mówi się trudno i gra się dalej. Dobrze, że to był tylko mecz o pietruszkę. Jeszcze przesymulujemy jeden dzień, żeby zakończyły się rozgrywki w fazie grupowej Ligi Mistrzów i zobaczymy, na kogo trafiliśmy w dalszych zmaganiach. Za moment oczywiście dojdziemy do rozgrywek Ligi Mistrzów. To chwilę zajmie, ale tylko dosłownie chwilę. Zobaczymy sobie też, jakie były rozstrzygnięcia w grupach. Tutaj mamy rozgrywki Ligi Europy i przechodzimy już w tym momencie do Ligi Mistrzów i zagramy z FC Porto, czyli dość łatwe losowanie tak naprawdę. Zobaczmy, czy tu jest jakaś trudna para. No Manchester United zagra z PSG i Chelsea z Atletico i to są chyba dwie takie najciekawsze pary, plus może Bayern Monachium Olympique Lyon. A tak to dość łatwe pary, w których łatwo też wskazać faworyta. Grupę A wygrał Bayern Monachium przed Evertonem. Trzecie miejsce Feyenoordu, który zagra w Lidze Europy. Grupę B wygrała Chelsea, drugie miejsce FC Porto, trzecie Galatasaray. Grupę C wygrał Arsenal, drugie miejsce Atletico Madryt, trzeci Besiktas. Jeśli chodzi o grupę D, to wygrała Barcelona przed PSG, trzecie miejsce Sporting Lizbona, niestety HSV zajęło ostatnie miejsce. Grupę E wygrał Milan, drugie miejsce Bayeru Leverkusen, trzecie zaledwie Manchesteru City. No to jest sensacja, można by tak to powiedzieć. Grupę F wygrał Manchester United przed Borussią Mönchengladbach, trzecie miejsce Saint-Étienne.
Grupę G wygrał Juventus przed PSV, trzecie miejsce Benfica, czwarte Villarreal. Bardzo słabo zaprezentowała się ta ekipa. A w grupie H my zwyciężyliśmy, drugie miejsce Olympique Lyon, a trzecie RKC Genk. No i to jest sensacja, bo Schalke zajmuje ostatnią lokatę, a Belgowie zagrają w rozgrywkach Ligi Europy. No szczerze tego bym się nie spodziewał na starcie. Myślałem, że jednak spokojnie drużyna z Niemiec zakwalifikuje się do rozgrywek Ligi Europy, a tu jednak odpadają z europejskich pucharów. A teraz czeka nas mecz z wiceliderem La Liga Walencją. No tutaj na pewno emocji nie zabraknie. Tutaj przełożone spotkanie z Walencją o jeden dzień, z 17 na 18 luty. No ale to następne spotkanie, nie o to chodzi, oczywiście. No i co tu dużo mówić. Mecz lidera z wiceliderem zawsze wzbudza emocje. Zobaczymy, czy będzie to mecz pięknych bramek, spektakularnych interwencji bramkarzy, czy jednak nudne spotkanie na 0-0. Za moment poznamy odpowiedź, gramy na wyjeździe, nie będzie łatwo, ale naszym celem są i tak 3 punkty. Zaczynajmy to widowisko! I jak widzimy, pierwsza szansa dla Walencji, Perez, Enzo Perez. Dojrzał João Cancelo, Cancelo wypuszcza Narsinga, Narsingh centruje na pole karne, ładnie wybija piłkę Kroos. Jeszcze szansa Narsinga, zagranie do Negredo, Negredo ładnie tutaj zastawia piłkę. Nie daje się przepchnąć Hiszpan. Alvaro Negredo szuka okazji do oddania strzału, odgrywa do Parejo. Parejo strzela! Tylko słupek. I piłkę ma Carvajal, który raczej spokojnie wyprowadzi ją z pola karnego. Kroos zagrywa do Moraty. Alvaro Morata ładnie tutaj rozpędza się z piłką. Znalazł Jamesa. James do Ronaldo. Cristiano Ronaldo jest już w polu karnym. Zagrywa do Moraty i 1-0. 1-0 dla Realu Madryt. Fantastyczne wykończenie Alvaro Moraty. Po asyście Cristiano Ronaldo, który odpłaca się za niewykorzystany rzut karny w meczu Ligi Mistrzów. Świetne podanie Portugalczyka. No i Hiszpan Alvaro Morata w takich sytuacjach zawsze zdobywa bramki. Prowadzimy z Walencją 1-0. No i jak widzimy, gospodarze chcą odpowiedzieć. Nani. Nani zagrywa do Enzo Pereza. Enzo Perez traci piłkę, ale jeszcze przejmuje ją Nani. Nani ma okazję do centry w pole karne. Zobaczmy, co zrobi Portugalczyk. Zagrywa do Bernarda, broni ten strzał. Piłkę ma Sergio Ramos i udaje mi się jakoś tą piłkę wyłapać, a chciał ją wyłuskać Sergio Ramosowi Bernard. No i dobra, tym razem znów niestety Walencja w natarciu. Nani. Nani ładnie tutaj się przedziera, zagrywa do Gai. Gaja ma okazję do centry, centruje na Pereza, no i niestety 1-1. Enzo Perez wyrównuje w tym spotkaniu. Bardzo dobre wykończenie Argentyńczyka do pustej bramki. Świetne podanie Gai. No praktycznie minął tym podaniem całą linię obrony Realu Madryt. Ja kryłem krótki słupek, no i Enzo Perez pokonał mnie tym strzałem. Niestety Walencja wyrównuje wynik meczu na 1-1.
Jak widzimy, Realu nie satysfakcjonuje remis, walczą o zwycięstwo Cristiano Ronaldo. Na skrzydło tutaj jest Gareth Bale. Bale świetnie podał do Kroosa, Kroos jeszcze raz do Bale'a, ale chyba przegra ten pojedynek, ale przejmuje piłkę, świetnie Bale. Genialne zachowanie Walijczyka. Podanie Realu Madryt, strzał Ronaldo, ależ precyzja! Cóż za gol Portugalczyka po asyście Kroosa! No i Real wychodzi na prowadzenie, którego, miejmy nadzieję, nie odda do samego końca. Tutaj ładnie przejął piłkę Bale, asysta Kroosa i piękne uderzenie Cristiano Ronaldo. Bramkarz wyciągnął się jak struna, ale mógł tylko patrzeć, jak ta piłka wpada do siatki. Prowadzimy z Walencją 2-1. No i niestety kontratak Walencji, końcówka spotkania, Alvaro Negredo. Negredo do Mustafiego, Niemiec jest już w polu karnym, zagrywano do Naniego, ale Carvajal przejmuje piłkę i trafia w słupek. Nie wiem, co się tutaj stało tak naprawdę. Dziwne podanie Carvajala. I jeszcze szansa dla Walencji, wyrzut z autu będą mieli. Tutaj jeszcze zmiany w Realu Madryt i w Walencji. Piatti wznawia grę od autu, Piatti do Naniego, Nani centruje na pole karne. Piłkę ma Ronaldo, Cristiano Ronaldo wycofuje do Marcelo. Przypadkowo ją odbijam, ale nie ma zagrożenia. No i koniec spotkania. Zwyciężamy na bardzo trudnym terenie 2-1. Świetny rezultat Realu Madryt. Jak widzimy, gracze Walencji załamani, bo wiedzą, że ich strata do lidera tylko się powiększyła po tym meczu. Jedna piłka złapana, dwie sparowane, jedna bramka stracona. Ocena meczowa 7,3. Tutaj jak widzimy obrona z 29 minuty, najładniejsza moja w tym meczu. Podanie na niego do Bernarda, ale ten przegrał ze mną pojedynek. Odbiłem tą piłkę przed siebie, tam był Sergio Ramos. No a wiadomo, kapitan Real Madryt zawsze jest tam, gdzie go zespół potrzebuje. Tutaj gol niestety Enzo Pereza, świetne podanie Gai. Minął nim tak naprawdę trzech piłkarzy Realu Madryt. Ja musiałem kryć krótki słupek, żeby do niczego groźnego nie doszło. No i niestety do pustej bramki Enzo Perez nie mógł się pomylić. Dzisiaj straciłem dwie bramki i obie do pustej. No wielka szkoda tak naprawdę. Bo w pierwszej sytuacji już leżałem z Henkiem na boisku, a w drugiej niestety podanie na pustaka. Real Madryt dominował w tym spotkaniu i w pełni zasłużenie wygrał. Jeśli chodzi o oceny, to piłkarzem meczu Cristiano Ronaldo, wyborny występ Portugalczyka. 3 moje interwencje, 6 Alvesa, bramkarze bronili na naprawdę dobrym poziomie. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy już po drugim spotkaniu, tym razem zwycięskim, to na pewno cieszy. No tak naprawdę ta porażka z Henkiem nic nie znaczyła. Real nadal jest w dobrej formie. Mamy 14 punktów przewagi nad Walencją i Barceloną. Dobrze, że to był tylko mecz o pietruszkę w tej Lidze Mistrzów. W następnym materiale czekają nas mecze z Sevillą, i Teneryfą. No tacy rywale, na pewno Sevilla to ciężki rywal, a Teneryfa no to banalny rywal w Pucharze Króla. No ewidentnie mamy sporo szczęścia w losowaniu. Chyba tam Perez kontrolował to losowanie dużo lepiej niż w rzeczywistości w Lidze Mistrzów. No i teraz czas na trening, tak naprawdę ostatni trening w tym materiale. No w następnym materiał to emocjonujący mecz z Sevillą, tak jak mówiłem. No i pewnie taki, wiecie, mecz, w którym za dużo nie będę miał do roboty w Pucharze Króla, ale Real Madryt chce wygrać te rozgrywki, więc musimy eliminować każdego rywala po kolei. No i dobra, oczywiście przechodzimy dalej. I jak coś, ludziska, już wam bardzo dziękuję za ten materiał. No i oczywiście zapraszam was na następny. Trzymajcie się!